Obiekt zostanie oddany do użytku zgodnie z planem, czyli w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku. Firma wykonująca inwestycję stanęła na wysokości zadania, mówi nie kryjąc zadowolenia Krzysztof Osiak, dyrektor Zespołu Szkół Ekonomicznych w Świdnicy, przybliżając tym samym charakterystykę obiektu.
Metraż, jeśli chodzi o samą halę, to dokładnie to jest wymiary boiska, to jest osiemnaście przecinek dwa na dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt i to jest pięćset czterdzieści metrów kwadratowych, to jest powierzchnia samej hali. Natomiast jeśli chodzi o zaplecze, to jest dwieście osiemnaście metrów.
W skład tych ponad dwustu metrów wchodzić będą szatnie, magazyny, pokój trenerski oraz łącznik. Hala sportowa będzie miała blisko dziesięć metrów wysokości. Po zakończeniu inwestycji priorytetem będzie wyposażenie obiektu.
Pierwsze wyposażenie, drabinki, materace, sprzęt sportowy to na pewno będzie. Oczywiście na tym na pewno nie zakończymy, ponieważ będziemy musieli jeszcze doposażyć halę.
Sprzęt ten będzie bardzo potrzebny, ponieważ szkoła posiada klasę sportową, która musi pracować na odpowiednich urządzeniach.